Na planszę zapraszam zawodniczki klubu U K S Salto Marki, Kowalska Anna, Samul Oliwia. Przed nami drugi występ dzisiejszych finałów. Dla tych z Państwa, którzy dołączyli dopiero do nas w dniu dzisiejszym, przedstawię pokrótce zasady układu dynamicznego. Dziewczęta w klasie drugiej muszą wykonać cztery elementy obowiązkowe i dwa elementy dowolne. I tak jak teraz widzimy, dziewczęta przygotowują się do skoku indywidualnego. Elementów indywidualnych w układzie dynamicznym musi być trzy. W tym skoczone salto samodzielnie przez każdą z partnerek. Salto może być w przód albo w tył. A w tym momencie przed nami drugi element dynamiczny, tempo z rąk na zeskok w przód i z rybki do wjazdu. Salto kuczne z rąk na zeskok. Zeskok z rybki z całym obrotem na planszę.